Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo. W okresie między sesjami wydałem następujące zarządzenie. Zarządzenie w sprawie ustalenia regulaminu gospodarowania środkami Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, zarządzenie w sprawie sprzedaży działek położonych na terenie miasta Kolno przy ulicy Towarowej w trzecim przetargu ograniczonym, zarządzenie w sprawie zmian w budżecie miasta Kolno na 2015 rok, zarządzenie w sprawie powołania komisji przetargowej do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia na przebudowę i rozbudowę dróg gminnych w Kolnie celem poprawy bezpieczeństwa, funkcjonalności i zgodności z drogami powiatowymi, bo tak to się nazywa szumnie ten wniosek, który składaliśmy do Urzędu Wojewódzkiego i gdzie dofinansowanie otrzymaliśmy. Zarządzenie w sprawie dzierżawy działki położonej na terenie miasta Kolno w pierwszym przetargu ustnym nieograniczonym do wykorzystania na rzecz produkcji rolnej pod uprawy jednoroczne. Chodzi o działkę tam przy byłej wytwórni mas bitumicznych. Do tej pory była zawsze jedna oferta, w tej chwili wpłynęło dwie oferty na dzierżawę tej działki, w związku z tym ogłosiliśmy przetarg. Zarządzenie w sprawie powołania komisji rekrutacyjnej do wyboru kandydata na stanowisko do spraw informatyki. Zarządzenie w sprawie ogłoszenia i przeprowadzenia ustnego przetargu nieograniczonego w sprawie samodzielnych lokali mieszkalnych wraz z oddaniem gruntów w wieczyste użytkowanie stanowiących własność miasta Kolno. Są to lokale Wojska Polskiego 28/3, 11 listopada 6/20 i 11 listopada 7/14. Zarządzenie w sprawie przyjęcia sprawozdania z wykonania budżetu miasta Kolno za 2014 rok. Zarządzenie w sprawie ustalenia wykazu siedzib obwodowych komisji wyborczych dostosowanych do potrzeb osób niepełnosprawnych. Zarządzenie w sprawie wyznaczenia obwodowych komisji wyborczych dla celów głosowania korespondencyjnego. Zarządzenie w sprawie upoważnienia pracownika Urzędu Miasta do przyjmowania wniosków oraz informowania wyborców niepełnosprawnych o sposobach, czyli formach głosowania adekwatnie do rodzaju i stopnia niepełnosprawności. Zarządzenie w sprawie upoważnienia pracownika Urzędu Miasta do przeprowadzenia czynności związanych ze sporządzaniem aktów pełnomocnictw do głosowania. Zarządzenie w sprawie udzielenia upoważnienia do podpisywania spisu wyborców w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień 10 maja 2015 roku. Zarządzenie w sprawie upoważnienia pracownika Urzędu Miasta Kolno do prowadzenia czynności związanych z głosowaniem korespondencyjnym w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień 10 maja 2015 roku.
Zarządzenie w sprawie upoważnienia pracownika Urzędu Miasta do przyjmowania zgłoszeń kandydatów na członków obwodowych komisji wyborczych w wyborach Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień 10 maja 2015 roku. <clears throat> Przepraszam, ale mam lekko chrypę i czasami <clears throat> zaschnie w gardle. Zarządzenie w sprawie, przepraszam, to już było. Zarządzenie w sprawie powołania zespołu do spraw organizacji i przeprowadzenia wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień 10 maja. Zarządzenie w sprawie zmian w budżecie na 2015 rok, to już te ostatnie zmiany, które przedłożyłem. I zarządzenie w sprawie przedłużenia powierzenia stanowiska dyrektora gimnazjum imienia Jana Pawła II w Kolnie dla pana Karola Chojnowskiego, któremu gratuluję i myślę, że następna kadencja będzie równie dobra jak ta, która była. Podpisałem w międzyczasie dwa akty notarialne. Tam chodziło o zamianę gruntów i odkupienie dosłownie 1 metra kwadratowego ze względu na zbędny ten metr dla nas, a istotny na skrzyżowanie na ulicy Łapy. Brałem udział między innymi w projekcji filmu Sybiracy, wręczeniu medali za długoletnie pożycie małżeńskie dla państwa Siwik, dla państwa Kozikowskich i państwa Filipkowskich. Brałem niedawno, przedwczoraj udział w jubileuszu zespołu Kolneńskiej Dziewczyny i w akcji VIP-y czytają dzieciom organizowanej przez Powiatową Bibliotekę Pedagogiczną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.